Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie najfajniejsze gadżety z TikToka dla psów, czyli takie TikTok made me buy it i sprawdzimy, czy one w ogóle działają i czy się opłaca. Mamy tutaj takie fajne gadżety jak na przykład automatyczna taka wyrzutnia smaczków i mamy tutaj też kamerę wbudowaną, więc możemy obserwować psiaki nie będąc w domu. One są też chyba na czujnik, że wyrzucają to jedzonko i z tego co widziałam, to też audio się nagrywa, więc jestem mega ciekawa tego. Mamy masażer do głowy. Nie wiem, czy to nie będzie się tego bała, zobaczymy. Mamy też taką interaktywną wyrzutnię piłek. To będzie ostre, jeżeli to zadziała. Mamy jeszcze taką fontannę z wodą, z panką w kształcie sofy. Ja tego nie widziałam, to jest jedyna rzecz, której nie sprawdzałam, bo tutaj chodzi o wygląd, więc jestem mega ciekawa tego spanka. Także zabieramy się za otwieranie i, i sprawdzamy wszystko. Myślę, że zaczniemy sobie od właśnie masażera do głowy i od tej wyrzutni smaczku z kamerką. Ja mam nadzieję, że to będzie, że to będzie dobre, że to będzie działało, że to będzie spełniało swoją funkcję, bo ja zawsze chciałam mieć taką kamerkę, żeby mogła sobie obserwować zwierzaki, co one robią, jak są w samym domu. I z tego, co jeszcze widziałam, to jest jakiś tutaj taki asystent szczekania, czyli chyba jak będzie szczekać pies, to nie wiem, czy dostanie opieprz? Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. <laughs> Tanie to nie było, bo z tego co kojarzę, to kosztowało około chyba trzysta złotych. Wygląda to trochę jak taki e, dyfuzor zapachu w łazience. Tutaj na pewno trzeba wrzucić smaczki. Zobaczcie, on ma tutaj taką kamerkę. Dobra, trochę zajęło nam ogarnienie tego, bo okazało się, że musieliśmy wejść na czat, zresetować, no dużo się działo, ale udało nam się. I teraz powinnam wrzucić smaczki. I będzie pierwszy test, czy ta wyrzutnia wyrzuci nam to. Jak to ma działać? Ja się boję, że ja dostanę tę karmę. Ej, kamerka mi się włączyła. A, to ja wyrzucam. A. A! Ja myślałam, że to tylko tutaj zostało i że ten pies ma sobie wyrzucić to. Ej, zarąbiste. Tessa! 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 Dobra, bez mikrofonu <laughs> jednak. Ej, ale dobrze ty działa. Ej, ja jestem w szoku. To jest zarąbiste, mi się to mega podoba. Kurczę, będziemy to testować. Chociaż ja zawsze się boję takich maszyn, jak one są podpięte, bo to chyba musi być cały czas podpięte, nie?
Chyba tak.
To ja się boję, że one przejmą mi dom. Ej, autentycznie to jest schizowe, ale ja się boję takich rzeczy. Ale to wygląda na naprawdę mega dobre. To jest dziesięć na dziesięć. Dobra, wyrzuć mi jeszcze jednego smaczka, bo to jest zarąbiste. Kurde, dostała smaczkę za szczekanie. To co, przechodzimy do masażera. <laughs> Nasz drugi gadżet to jest ten masażer. Powiem wam, że jestem tego też mega ciekawa, bo będę mogła siebie też masować, jeżeli to będzie fajne. Nie wiem, jak Tessa na to zareaguje, ale wiem, że kiedyś Lalka, czyli nasz kot, jak była w hotelu kocim, to lubiła taki masażer, więc testujemy. No, zobaczcie, sik.
Super! No. Nie, to chyba nie będzie dla niej masażer. Ona się boi tego.
Teraz tego włosów nie wyjmiesz.
Ej, nie strasz mnie.
<laughs>
Ja będę siebie masować. O, ej, bo to jest w sumie chyba dla ludzi, a nie dla psów. Jak tak patrzę po opakowaniu. No, chcesz spróbować? Super. No. Nie. Moja psina się tego boi, ale ja uważam, że ten gadżet jest bardzo fajny. O, o, czad. Ej, idziemy przetestować to na Lali. Ej, w sumie to jej się chyba podoba. <laughs> Taka jej mina. Ej, ale to jest bardzo delikatne, więc dla zwierząt naprawdę to może być fajne. Ej, jej się to podoba. Bo jakby się jej to nie podobało, to ona by już zwiała. Ale super! Ej, ona zasypia. Czyli jak nie chce wam się głaskać zwierząt, to to jest dobra opcja, bo możecie to tylko trzymać. I proszę bardzo, robi robotę za was. Ej, zarąbista. Kurczę, temu mogę dać osiem na dziesięć, bo jest naprawdę świetne, ale lepsze by było, gdyby to była taka jakaś maszyna stojąca, że mogłabym to postawić i po prostu by masowało. Wiecie, że nie muszę tego trzymać, bo jednak to jest jeszcze męczące, jak tak trzymać na przykład przez godzinę. Ale super. Ten masażer kosztował nas siedemdziesiąt złotych, co też uważam, że w sumie sporo, bo to zamawialiśmy oczywiście z Temu, jak chyba większość tych rzeczy. Więc no to mogłoby być tak z dwa razy tańsze, mi się wydaje, i byłoby wtedy ideolo. Ale dobra, przejdźmy teraz do trochę szybszych rzeczy i ja jestem mega ciekawa tego spanka, które powinno wyglądać tak. Wkleję wam tutaj fotkę. I czy wygląda ono tak na żywo. Na pewno kolor ma dobry, idealnie będzie pasować do biura mojego. No coś tu przypomina e, sofę. Ile to kosztowało?
sto siedemdziesiąt złotych. No co?
To kosztowało sto siedemdziesiąt złotych. Ja muszę to przemyśleć.
Ale pisało X L, a jakoś X L nie jest.
Zamówiłeś X L? To jest X L?
No.
sto siedemdziesiąt złotych? Za to?
Ale ładne, co nie? <laughs>
No ładne, ale to ja nie wiem, czy otwierać. <laughs> Wow, ale to jest mięciutkie. Ej, no, <laughs> nawet jest taka poduszka mała. Przypomina to kanapę. Jest trochę powyginana, ale przypomina to kanapę. Ale jak to jest rozmiar X L, wiecie, gdzie zawsze X L się zamawia do takiego ogromnego psa, a ja mam siedmiokilogramowego szczurka, który się ledwo na to zmieści, to wiecie, dla kota. To to jest mega słabe. I sto siedemdziesiąt złotych myślę jak na Temu, bo to było Temu, co nie?
Tak, tak.
To jest bardzo dużo. <laughs> To jest bardzo dużo. O, ale test.
No chyba się podoba. Chyba teścik zaliczony. Ej, bo bardzo mięciutkie to jest. Muszę przyznać, że to jest naprawdę bardzo miękkie. Tessa, wiecie, lubi na kanapie siedzieć, więc może uzna, że to też jest taka kanapa. Myślę, że dałabym takie sześć na dziesięć, bo za dużo, za dużo kosztuje. Przechodzimy dalej. Myślę, że kolejną rzeczą, którą przetestujemy, to będzie taka zabawka, którą przyczepiacie do podłogi. I ona powinna na przystawkę się trzymać mocno tej podłogi, a pies powinien ją ciągnąć i myślę, że Tessie to się na pewno spodoba.
A nie do szyby?
A do szyby też możecie. To kosztowało ile? Mało, co nie?
No, jakieś grosze.
Z piętnaście złotych chyba? A my już nie pamiętamy, bo wiecie, to miesiąc szło.
Trzy dyszki.
trzydzieści. trzydzieści złotych. No to w sumie tak jak średnia zabawka. O, przystało się. No, dawaj ty. No daj. Daj zabawkę. Za dużo dla niej chyba jest. A nie, nie przystało się? Dobra, to spróbujemy do szyby to jednak zrobić.
Już śnieg za oknem.
No się, no. Ej, nie chce się. No nie chce się przestać. Nie, jakby nie ma w ogóle takiego materiału albo takiej budowy, żeby to miało się przystać.
No.
Bo zazwyczaj jak ja mam takie rzeczy, to były jeszcze takie klipsy, które się tak wciskało i to się bardziej zasysało.
Tak.
To dla mnie zero na dziesięć nie działa, beznadziejne to. Dobrze, że to kosztowało tylko trzy dychy. Jeden gadżet. Ja miałam taką minę, jak to otwierałam, bo ja wiedziałam, że to musi być gadżet, bo nic innego nie zamawiałam. Ale słuchajcie, to przyszło w obuwie damskie skórzane i jeszcze w moim rozmiarze. <laughs> Tak sobie myślę, co to jest? Ale to jest taka zarąbista piłka. A w sumie to wygląda jak frisbee, ale składa się do piłki. To sobie zaraz przetestujemy. Musiałam wam tylko powiedzieć o tym kartonie, bo to jest hit. A teraz jeszcze szybko zobaczymy sobie taką przenośną, podróżną miskę składaną, czyli materiałową. W sumie co ciekawe, to jest tylko na jedzenie, tak? Bo wiecie, zazwyczaj...
A to nie jest z silikonu?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Zazwyczaj były takie właśnie twardsze, zajmujące więcej miejsca. To w sumie jak taki parasol. Ładnie wygląda, Tessa zostaw. Ja myślę, że muszę zamknąć jej to, bo ona oszaleje. Nie no, to jest silikonowa faktycznie. Czyli można tutaj wodę. A, i patrzcie, tutaj jest taka przypięta. To ja totalnie na obrazku zupełnie inaczej to wygląda. Ja myślałam, że to jest taka materiałowa. O, i wygląda to tak. Oblizane, sprawdzone, smaczne. No fajne. Wydaje mi się, że są dużo chyba lepsze takie, bo macie dwie miseczki, składacie sobie to elegancko i możecie... Tessa, zaraz. Jezu, zostaw to. Ja muszę to zdobyć. Nie ma. I zwijacie sobie to elegancko i możecie to nawet tak do kieszeni sobie włożyć, płaszcze czy czegoś. To szybko powinno wysnąć, łatwo w myciu jest, bo to jest taki materiał, że bardzo łatwo. Ale przetestujmy, czy faktycznie jest szczelny, czy nie wleci z tego woda.
Nie, no elegancko trzyma się. No i no fajne, podoba mi się. Myślę, że mogę dać dziewięć na dziesięć, kosztowało to trzydzieści złotych, więc całkiem spoko. Dobra, ty się już, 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 już. Teraz przechodzimy do takiego drapaka, który ma wam służyć, wiecie, za obcinanie pazurków, że tak powiem. Czyli pazurki powinny się na tym ścierać. Może być to totalny game changer, bo Tessa panicznie się boi obcinania pazurów. Więc jestem mega ciekawa, jak to się sprawdzi. Wiem, że do środka mamy tam włożyć właśnie smaczki, więc ona będzie chciała sobie szukać i naturalnie będzie ścierała pazurki. Okej, no jest ten materiał taki... Czy ja sobie zetrę pazury na tym? <laughs> Taki, no zobaczcie. To trzeba podeprzeć. Tu mamy tasiemkę, żeby otworzyć to, tak? A. Do góry wysuwajcie, do góry jak coś. To kosztowało dziewięćdziesiąt złotych. Zobaczmy, czy ma to ręce i nogi. Jeszcze pytanie, czy nie będzie się przy tym pies frustrował za bardzo. O, ale te smaczki będą tylko z dołu, no. Czy on w ogóle ogarnie? Tessa jest jednak z tych bystrzejszych piesków. Jak ona to nie, tego nie ogarnie, to nie wiem, czy <laughs> to ogarną psy. Ona wie, że to gdzieś tu jest, ale jeszcze nie wpadła na to, żeby tutaj drapać. No. Super! Ona czeka, aż ja jej to otworzę. No to no nie jest to łatwe. Super! Super! Musicie psa powoli uczyć. Jak tylko będzie chociaż jedno drapnięcie, to od razu musi dostać smaczka. To wtedy ogarnie, że ma tam drapać, ale to i tak potrzeba chwili. No nie jest to jakieś takie logiczne dla tego psa, jak widać. Bo wiecie, jak są często takie zabawki logiczne, gdzie właśnie otwierają się te wszystkie pudełeczka, żeby wyciągnąć smaczki, no to pies automatycznie to robi. I jakby ona nie miała z tym problemów, ale tutaj jakoś nie chce drapać. Może dam jej to płasko i może to będzie wtedy lepsze. Nie jest to takie, o super! Super! A, wynalazłam sposób. Super, widzicie? Chyba trzeba tak w takim razie, że nawet nie dawać tam smaczków, tylko w ten sposób uczyć. Super, super! No dobra, myślę, że dałabym temu takie pięć na dziesięć, bo w sumie nie jest to aż takie łatwe dla psa, trzeba go tego nauczyć, ale myślę, że i tak jest dużo przyjemniejsze niż, wiecie, po prostu obcinaczki, więc pięć na dziesięć, dziewięćdziesiąt złotych to kosztowało, więc no mam trochę taki gorzki posmak, <laughs> że tak powiem. Kolejnym naszym gadżetem jest taka przełączka, widzicie, ze węża ogrodowego, z węża ogrodowego i końcówkę macie taką myjkę. I słuchajcie, jak my zamawialiśmy, to nie spodziewaliśmy się, że śnieg spadnie i będą minusowe temperatury, bo trochę na to czekaliśmy, więc ja nie chcę tego <laughs> teraz testować na ogrodzie, ale wydaje mi się, że jest to całkiem spoko opcja, bo nie macie takiego ostrego ciśnienia, tylko takie delikatne i możecie od razu psa umyć. I więc wygląda to na mega spoko, ale przejdziemy sobie od razu Do naszej piłki. Ta piłka kosztowała trzydzieści złotych, więc mega spoko cena piłka. No to na razie wygląda jak dysk, ale w powietrzu to ma się przekształcić na piłkę. Zobaczmy, jak to ja mam otworzyć. A tu. Ciekawa jestem, czy to się zmieni faktycznie. No dobra, zmieniła nam się w piłkę teraz, ale... O, dobra, myślałam, że nie będzie chciała nam się tak w taki dysk zmienić. Spróbujemy to rzucić jej na ogród. Au! Ej, to się samo tak zwinęło. Jeszcze miałam palec w środku. Ej, to to nie jest chyba za dobre. Ciężko to chodzi. To się samo robi w jakimś czasie. Testa nie. Ej, to to jest słabe, bo to może się coś stać. Na przykład jak dziecko będzie tego używało, to to nie jest fajne. No dobra, ale wyrzućmy to raz. Nie zdążyłam tym rzucić! Widzieliście to? Nie rozłożyło się w powietrzu, tylko na ziemi i jeszcze jej w pysk. No bez sensu to jest. Nie, nie, nie. jeden na dziesięć, bez sensu. Kolejnym gadżetem jest taka oto ogromna smycz, ale słuchajcie, ona w środku ma zbiornik na wodę, więc wydaje się to zarąbiste. U boczku ma dołączoną miskę, więc idziecie sobie na spacer, macie tutaj wodę elegancko i wiecie, jak jest gorąco, to możecie na spacerze dać psu wodę. Ja na przykład tego bardzo pilnuję, bo czasami są takie upały, a trzeba wyjść z psem, no to niech się chociaż nawodni, tak? Bo jest to niebezpieczne, szczególnie dla takich mopsików, buldożków i tak dalej. Dobra, miseczka jest super. Ja mam takie różne, one są zarąbiste, przyznam, więc to jest plusik za to. Nie wiem, czy to będzie takie wygodne do chodzenia, czy to nie będzie za ciężkie, ale zobaczmy. W sumie też nie musicie tego tak do pełna lać, tak? O, o, to jest pełne. Ej, to jest lekkie. To jest bardzo lekkie. Ja nie poczułam, że to jest nawet pełne. Tutaj macie przymocowaną tą miseczkę. Fajne, jestem w szoku. Nie wiem, czemu to jest takie masywne, to myślałam, że dużo więcej tej wody wejdzie, ale w sumie nie. No smycz jest trochę dziadowska, mogłaby być lepsza. Ale dobra, i patrzcie, jesteście na spacerku i ej, ja mam dosłownie taką samą miskę, bo właśnie zauważyłam, że jest tutaj takie serduszko wyrobione. Nalewacie sobie, patrzcie, dużo, cała miska tutaj wody jest. Wow, ej, to jest zarąbisty gadżet. Dla mnie to dziewięć na dziesięć, bo mogłaby być lepsza ta smycz. Chociaż już taka flexi, chociaż ja nie chodzę na flexi, ale no to też takie niewygodne dosyć. Spełnia swoją funkcję. Przechodzimy do naszej wyrzutni piłeczek i wydaje mi się, że to będzie najlepsza zabawka dla Tessy, bo ona kocha piłeczki, co prawda nie będzie mogła za często tego używać, ale... Wow, a to co to jest? A bo tu smaczki można też wrzucać. A, widzicie? Czyli można nauczyć psa, że sam sobie wrzuca te piłeczki i że dostaje za to smaczki, ale dla Tessy to najlepszą nagrodą będzie to, że ta piłeczka wleci znowu. Ej, fajne! Ej, nie wiem, na jakiej zasadzie ma to działać, szczerze mówiąc. Chyba że nam czegoś nie dali do środka. Próbujemy wrzucić tą piłkę i zobaczymy, co się stanie.
Ło, się przestraszyłem, że we mnie poleci.
Aha!
To jest coś takiego! Ale lipa! Bo to miała być taka wyrzutnia, że ona tak do góry leci, a to tylko wpada, on rzuca sobie tutaj i to tak.
Coś musi być nie tak chyba.
No nie no. No tak to wygląda. Dobra, obczailiśmy to wszystko i okazało się, że nie ma tu baterii, nie ma tu prądu, więc nie będzie to taka mocna wyrzutnia. Zapowiada się to mega słabo, bo kosztowało to sto trzydzieści złotych. Ja uważam, że to jest <laughs> najbardziej przepalone sto trzydzieści złotych. Ale zobaczmy, jak też się spodoba, bo jak widać, ona chce tego użyć. <laughs> Także próbujemy. Kurczę, no boli mnie to sto trzydzieści złotych, naprawdę. I uwaga. Patrzcie, ona jest zahipnotyzowana. Czekaj, Tesik. Tesik tutaj, siad. Nie trafiło. <laughs> Tu siad. No, dobrze. Tessa, dawaj piłkę. Dawaj piłkę. O. <laughs> Dawaj ją. Daj piłkę. Super. No, Tesik! Tesikowi się podoba, jak widać. Nie jest to <laughs> najlepszy gadżet. Ja uważam, że to jest dosyć słone przepalenie pieniędzy, aczkolwiek no jak nauczycie psa, że będzie sobie sam tu rzucał, to, to też całkiem spoko. Tessa, daj piłkę. Super! No jej się podoba, ale dla mnie trzy na dziesięć max. Została nam do sprawdzenia jeszcze fontanna z wodą. Ponoć z fontan częściej korzystają koty, w sensie, że koty lubią, jak ta woda tak pryska i jest teoretycznie świeża. Niby ma być cicha. Ciekawa jestem. I ta fontanna w sumie była tania, bo kosztowała sześćdziesiąt złotych, tak?
Tak.
No z góry wygląda dobrze. Trochę się boję, dlatego że mamy tutaj diodę, która powinna świecić i to jest zbiornik na wodę. Jakby dla mnie elektryczność plus woda to nie jest za dobry pomysł. Karol, będziesz to podłączał do prądu. <laughs> Ale dobra, spróbujmy. Dajmy tutaj tą wodę. Jest dla, nie wiem, to jest dla mnie straszne. Dajemy teraz tą górę. Mam wcisnąć? Dobra. Wow, świeci się, już działa! Wow! Ale myślałam, że to będzie jakiś większy strumień, szczerze mówiąc.
Tak samo, no. I coś się pieni ta woda.
Właśnie... Nie, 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 to jest zostaw. Jakby nie chcę, żeby ona to piła. No ale działa, działa, co nie? No jakby nie wiem, jak to ocenić. I nie jest takie...
Może, może za mało wody jest.
No dobra, to spróbujmy dolać. Chciałam powiedzieć, że wcale nie jest ciche to, bo jest takie... Ale może kwestia tego, że jest mało wody. Dobra, dolejmy to. Jestem pewna, że nie zostawiłabym tego samego w domu podłączonego. Tak, to była kwestia, że było za mało wody. Jest to ciche i jest większy ten strumień. Co prawda nie jest on jakiś duży, ale jest większy. Nie, no myślę, że wiecie, te fontanny zazwyczaj są bardzo drogie. W zoologicznej dwieście trzysta złotych kosztuje. To kosztuje sześćdziesiąt złotych. O ile nie pierdzielnie wam cały prąd, bo tego nie wiem. <laughs> Na razie nie pierdzielnęło nic. To myślę, że jest spoko alternatywą. Działać działa, filtry ma, świeci się. Daję takie siedem na dziesięć.